Cześć, witajcie, ja jestem Likser, a dziś opowiem wam swoją historię o tym, jak spędziłem 7 dni w Minecraft Pixelmon. Jak widzicie, jest to inny format niż zazwyczaj na moim kanale. Zazwyczaj to były jakieś funny moments, to nie funny moments, z gier, gameplay, montaż. A to jest serio coś, nad czym się starałem i sprawiło mi taką radość w robieniu tego. Oczywiście seria wzięta od Mr. Hunter Brighta, link w opisie. A co? Ja nie przedłużam i życzę wam wszystkim miłego oglądania moich pierwszych 7 dni wyprawy. Jako swojego startera wybrałem Froakiego. Jest to mój ulubiony Pokémon i nie wyobrażam sobie wyboru innego Pokémona. Po wczytaniu się świata rozejrzałem się lekko. Jako że nic nie zauważyłem, sprawdziłem IV Froakiego. Ku mojemu zaskoczeniu Froakie miał 63% IV, co jest naprawdę rzadkością, jeżeli chodzi o startery. W sensie startery, jakie wybierasz. Zazwyczaj Pokémon Starter ma od 30 do 40% IV, więc mój Froakie naprawdę jest dość wyjątkowym Pokémonem. Jako iż w okolicy mojego spawnu nic nie było, postanowiłem, że ekspienie mojego Froakiego będzie najlepszym pomysłem. No więc, że w okolicy jest bardzo dużo Magikarpi, rozpocząłem właśnie ekspienie na nich. Takim sposobem zdobyłem 6. level na Froakim. Gdy już zabrakło Magikarpi w okolicy, ruszyłem na Pokemony lądowe i pierwszym z nich była Rattata. To był dość głupi pomysł walczenie z Rattatą na takim levelu Froakiego, no ale jak widać, na szczęście udało mi się jakoś wyjść z tego cało. Podczas gdy poszukiwałem wioski, zaatakował mnie dziki Voltorb na levelu 20. Jak się można spodziewać, dostałem szybki wpiernicz. No i myślałem, że nie będę mógł expić swojego Froakiego. Ale zauważyłem wioskę. W wiosce znajdziemy Pokecentrum, jak i sklep, który już widać. A obok naszej wioski jest statek. Statek zawiera bardzo przydatny lód, który będziemy mogli sprzedać i następnie kupić z niego trochę pokeboli. Więc craftowałem szybko crafting, trochę patyków oraz szybko łódkę. No i nie zważając na nic, wsiadłem do łódki i popłynąłem w stronę statku. Żeby nie przedłużać, macie tu ładną ilustrację, co zdobyłem ze statku. Pierwszym, co zrobiłem po dostaniu się do wioski, było oczywiście zlutowanie Pokecentrum. Po to, aby te wszystkie itemki móc następnie sprzedać w markecie, który jest niedaleko Pokecentrum. Jak już je sprzedam, zarobię z tego hajsik, a za hajsik kupię sobie pokebole, by móc rozpocząć łapanie Pokemonów do swojej drużyny. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Udałem się do marketu, sprzedałem swoje itemki i zarobiłem naprawdę dość dużo hajsiku. Po sprzedaży itemków wyruszyłem odebrać questy od mieszkańców wioski. Pierwszym z nich było znalezienie Pokeluta.
Czyli po prostu leżący na ziemi Pokeball lub takie partikle. Mogliście je zauważyć wcześniej, no ja wcześniej ich niestety nie zauważyłem. Kolejnym questem było znalezienie świątyni, też bardzo łatwy quest. Po odebraniu questów wróciłem do ekspienia. Naprawdę teren był idealny pod ekspienie mojego Froakiego, gdyż najwięcej co się tu znajdowało to były typy kamienne, a jako że mój Froakie jest typem wodnym, naprawdę działał idealnie na kamień. Po udanym ekspieniu mojego Froakiego wróciłem się do sklepu, aby kupić kilka pokeboli, gdyż wcześniej o tym totalnie zapomniałem. A więc moim zakupem były 10 pokeboli, 3 ultrabole, 5 great balli oraz 1 quick ball. Jeżeli ktoś z was nie wie, quick ball to taki pokeball, którego im szybciej rzucisz, tym masz więcej procent szans na złapanie Pokemona. Czyli nie działa tak jak z Ultra Ballem, Great Pokeballem, tylko im szybciej, tym lepiej. Po odwiedzeniu sklepu udałem się na salę, by sprawdzić, z czym mamy do czynienia. Nie byłem pewien, czy jest to odznaka typu kamiennego czy ziemnego, więc stwierdziłem, ej, sprawdźmy to. Wszedłem, rzuciłem Froakiego, no i jest to Pokémon Phanpy, czyli ziemny Pokémon. Nie żaden inny, tylko i wyłącznie ziemny, czyli sala jest to typ ziemny. No i oczywiście nie miałem z czym konkurować, mój Froakie był zbyt słaby, by mógł tu w ogóle rywalizować. Dostałem szybkie bęcki i wróciłem do Pokecentrum, by uleczyć swojego Froakiego. Po wizycie w Pokecentrum postanowiłem, że ej, to będzie dobre miejsce na moją tymczasową bazę. Nie na stałe, ale tymczasowa jak najbardziej może się przydać. Odłożyłem najmniej przydatne itemy i poszedłem ekspić swojego Froakiego. Lecz moją uwagę przykuł dość dziwny Pokémon, którego dotychczas nigdy nie widziałem, więc poszedłem go sprawdzić. No i ku moim oczom okazał się on, Mega Shiny Groudon, czyli mega ewolucja Shiny Groudona. Jest to bardzo śliczny Pokémon, ale oczywiście nie mogę go pokonać, gdyż prawdopodobnie ma 50 leveli więcej niż mój Froakie, ale kiedyś, kiedyś będzie mój, obiecuję. Po wizycie z Groudonem poszedłem do kopalni, gdyż potrzebuję żelaza, no i węgla oczywiście. No i tak skończyłem dzień pierwszy. Gdy nastał dzień drugi, ku moim oczom okazał się dziki Sandile. Jest to bardzo fajny Pokémon, którego oczywiście chciałbym mieć w swoim zespole. Lecz miał 26 level, co utrudniało bardzo jego złapanie. A moje umiejętności trenerskie, a bardziej mojego Froakiego, uniemożliwiały mi walkę właśnie z tym Pokémonem. Więc zostało mi tylko rzucanie Pokeboli i może akurat siądzie. Jak widać, nie siadło, no i się poddałem. Drugim Pokemonem, którego spotkałem w swojej podróży, był Gligar, czyli również bardzo fajny Pokemon, więc postanowiłem, czemu by nie spróbować. Masz wysoki level? No ale trudno, raz się żyje. No i spróbowałem.
Dostałem szybkie bęcki i to bardzo szybkie, gdyż one-shota. Próbowałem jeszcze Great Ballem rzucić, no ale też się nie udało, więc odszedłem. Wtedy na minimapie ukazał mi się Pokémon Starter z siódmej generacji. Więc dlaczego by nie? Spróbowałem swoich sił. Walka była dość długa, gdyż niestety mój Pokémon nie był zbyt efektywny na Rowleta, który był bardzo efektywny na mnie. Tak jak myślałem podczas walki, mój Froakie padł. Ale to oczywiście nie był koniec walki. Walka trwała dalej. Chwyciłem wszystkie swoje Pokebole do ręki i miotałem nimi jak szalony na prawo i lewo. Z nadzieją, że może akurat siądzie. Jak pewne przysłowie powiada, głupi zawsze ma szczęście. No i po wielu próbach, około chyba 7 albo 8, udało mi się złapać Rowleta. W taki właśnie sposób powitaliśmy pierwszego złapanego Pokemona w naszej drużynie. No i co? Rozpocząłem dalej szukanie. Przy okazji zbierałem aprikorny, które później przydadzą mi się do craftowania Pokeboli. Przy okazji znalazłem Pokelucik, który dał mi Dive Balla. Jeżeli ktoś z was nie wie, Dive Ball to Pokeball, który daje ci bonus, jeżeli Pokemon, którego łapiesz, jest w wodzie, którego zastosowanie na pewno użyję, gdyż jest to naprawdę użyteczny Pokeball. I tak rozpoczął się rozdział kopalni. Tak sobie kopiąc, zauważyłem na minimapie Larvitara, czyli pseudolegendę, która jest naprawdę bardzo potężnym, jak i bardzo fajnym Pokemonem. Jego największą wadą jest to, że ewoluuje bardzo, bardzo powoli. Na 30 levelu w Pupitara, a następnie na 55 w Tyranitara, co naprawdę jest to bardzo powolną ewolucją. Lecz szczerze nie ma to żadnego problemu, gdyż jak osiągniemy jednak tego Tyranitara, naprawdę odwdzięczy nam się to ogromnie. Szukając, gdzie ten Larvitar jest, oczywiście zbierałem surowce, m.in. żelazo. No i znalazłem go. Jest i nasz Larvitar. Nie zważając na nic, rozpocząłem od razu rzucanie pokeboli. Z myślą, że w końcu go złapię. Mam tylko jeszcze 4 pokebole, wliczając Dive Balla. Ale patrzcie, jest woda, mam Dive Balla. Trzeba zbudować konstrukcję tak, aby Larvitar był pod wodą. Po ukończeniu jakże <laughs> wspaniałej konstrukcji rzuciłem Dive Balla.
No i niestety nie zadziałał. Rzuciłem więc Pokebola, który również nie zadziałał. Spróbowałem kolejnym, no i jak debil nie trafiłem. Zauważyłem, ej, zablokował się w ścianie i traci powolutku HP. To jest ten moment, by rzucić Pokebola. Kręci się i kręci i myk! Złapany. Larvitar jest w naszym składzie. Po złapaniu go sprawdziłem IV Rowleta oraz Larvitara. Nie były to może najlepsze IV-ki, ale w granicach 50% to jest dość dobry Pokémon. Tyle spędziłem w kopalni, że nie zauważyłem, że już trzeci dzień nastał. I trzeci dzień powitałem wydobyciem naprawdę sporej ilości diamentów, gdyż aż 6 rud. Podczas kopania tych diamentów padł mi kilof, więc stworzyłem crafting, patyki. No i jak to przystało na prawdziwego górnika, stworzyłem również kilof. Wykopałem diamenty, potem poszedłem na lapis lazuli, który przyda mi się do enchantowania rzeczy i wykopałem diamenty, kolejne, obok siebie. Tym razem było ich 5, ale wciąż naprawdę duża liczba. Jak widać, spędziłem naprawdę ogrom czasu w kopalniach. Ale no cóż, przyda mi się to i to jest naprawdę potrzebne. Następnie po wyjściu odebrałem swoje rzeczy, które były w tej mini kopalni, wziąłem je, no i poszedłem do mojego tymczasowego miejsca zamieszkania, którym jest Pokecentrum. Po powrocie do Pokecentrum oczywiście zacząłem od przepalania swoich wszystkich rud, które zdobyłem, a naprawdę jest ich ogrom. Wydobyłem trochę kobla, bo trochę mi zabrakło na piecyki, ale zobaczyłem, ej, questy, idziemy. Pierwszy quest kazał mi znaleźć Stronghold, czyli coś, co i tak będę musiał zrobić w sumie, więc żaden problem. Następnie poszedłem do kolejnego questa, który był idealnie obok, kazał mi wykopać 20 diamentów, co też będzie bardzo przyjemnym questem. Po odebraniu questów wróciłem i sprawdziłem, jak się kraftuje kowadła, mechaniczne oraz zwykłe. Oczywiście my pójdziemy pod mechaniczne i potrzebujemy do tego slimebola, więc musimy wyruszyć w wyprawę po... To było ciekawe. A więc musimy wyruszyć w wyprawę po właśnie rzekomego slimebola. A więc, gdy rozpoczął się dzień czwarty, wyruszyłem w podróż w poszukiwaniu slimebola. Oczywiście nie tylko slimebola, gdyż aprikorny oraz wioski przydadzą nam się również do kupowania albo kraftowania pokeboli. A tej pani trenerce chyba jest troszkę za zimno i potrzebuje leciutkiego ochłodzenia. Trudno, olewamy ją i lecimy dalej. Po dość niedługim okresie poszukiwań udało się. Znalazłem moją wyczekiwaną wioskę. Więc wszedłem. Nie, nie uleczyłem swoich Pokemonów, tylko ukradłem wszystko, co było możliwe ze skrzynki. Następnie uleczyłem swoje Pokemony. Po uleczeniu moich Pokemonów udałem się wprost do Kowala.
Wszedłem, otworzyłem skrzynkę. No i nie był to może najwyższej jakości loot, ale żelazny kilof, żelazny młot, trochę klejnotów. No i to wszystko, co wziąłem ze skrzynki. A, i jeszcze się wróciłem po miecz, nie wiem po co. Wychodząc od kowala zobaczyłem biblioteczki. No i naszła mnie chęć, by sobie je wziąć, bo przyda mi się to do enchantu. Szukając marketu zobaczyłem je naprawdę dziwny spawn marketu. Ale cóż, sprzedałem itemki i kupiłem pokebole. Po opuszczeniu wioski wróciłem oczywiście do ekspienia swoich Pokemonów. Na pierwszy rzut poszedł Froakie, któremu już coraz mniej brakuje do ewolucji. Gdy byłem już na biomie zimowym, zobaczyłem pod taflą lodu parę Magikarpi, no i oczywiście je też zabiłem sobie dla expa. No i jak to podczas ekspienia bywa, czasami twój Pokémon po prostu pada. Na szczęście obok znajdowało się Pokecentrum wraz z PC, więc mogłem na szybko swojego Froakiego uleczyć. Gdy sobie spokojnie ekspiłem, na czacie pojawił się komunikat, iż legendarny Pokémon Cobalion, czyli stalowo walczący Pokémon, pojawił się w Denie. Den to taki raid z Pokémon Go, więc wyłączyłem opcję respienia się legendarnych Pokémonów w Denach, gdyż nie o to chodzi w tej serii, bym sobie łatwo ekspił legendarne Pokémony. Gdy tak sobie truchtałem po mapie, zobaczyłem Pokémona Fletchling, czyli Pokémon typu latająco-ognisty, który jest serio dość fajnym Pokémonem i dość dobrym. I tak rozpoczęła się walka o złapanie Fletchlinga. Poszedł pierwszy atak, poszedł drugi, poszedł trzeci, poszedł czwarty i tak dalej. Oczywiście musiałem kontrolować swoje ataki, by mieć pewność, że przez przypadek nie zabiję Fletchlinga, co niestety mi uniemożliwi złapanie go. A więc stwierdziłem, nie będę ryzykował, rzucam teraz. No i poszedł Pokeball. I nie uwierzycie, dał się złapać za pierwszym razem. I właśnie takim sposobem do naszego składu dołączył kolejny Pokémon. Po złapaniu Fletchlinga niezwłocznie udałem się do PC, by uleczyć swoje Pokemony. Przy okazji sprawdziłem IV-kę Fletchlinga i nie była ona zbyt dobra, gdyż Fletchling powinien się opierać głównie na speedzie, z czego wiem, ale narzekać nie będę. Chciałem Pokemona, no i go mam. Następnie znalazłem Banriego, czyli Pokemona typu normal, który sam mnie zaatakował. Po dość długiej walce, gdyż padły mi dwa Pokemony, a Fletchling był też prawie na wyczerpaniu, postanowiłem go złapać. Poszedł pierwszy Pokeball i na szczęście również to był ostatni. Podczas mojej wyprawy znalazłem dość dziwną konstrukcję, która coś mi przypominała, dlatego podszedłem bliżej. Z bliska okazało się, że jest to monument, który przyzywa legendarnego Pokemona, którym jest Articuno. Więc zapisałem sobie waypointa jako lodowa legenda.
No i rozejrzałem się po terenie, czy czegoś wokół nie ma. Jedyne co znalazłem, to z daleka jest tam las wiśniowy, którego na pewno użyjemy. No i po zbadaniu tego monumentu wróciłem do Pokecentrum, by uleczyć swoje Pokemony. Przy Pokecentrum rozpocząłem dzień piąty mojej wyprawy. No i po uleczeniu swoich Pokemonów wyruszyłem w dalszą podróż. Gdy tak przechadzałem się po górach, znalazłem dzikiego Paniarda, level 17. Jest to Pokemon typu ciemność oraz stal. No to co? Oczywiście skoro jest, to go łapiemy. Bardzo fajny Pokemon i przyda mi się on do mojej drużyny. A więc tak rozpoczęły się moje męki łapania Paniarda. Nie udało się z Ultra Ballem, z Great Ballem, z Premier Ballem, z dwoma Pokeballami i jeszcze jednym Great Ballem. W tym czasie, gdy go łapałem, Paniard zdążył zabić moją całą drużynę. W tamtym momencie czułem już, że muszę się poddać i nie kontynuować tego, ale zużyłem tak dużo Pokeboli, że po prostu nie potrafiłem powiedzieć nie. Dlatego wziąłem Great Balla do ręki, rzuciłem go, no i siadł, za pierwszym razem. Nie wiem, jak to działa. I wydaje mi się, że nie chcę wiedzieć. Ale dopóki działa i łapie Pokemony, no to wszystko mi się wydaje jest w porządku. I takim sposobem Paniard dołączył do mojej drużyny. Nie zapomniałem oczywiście sprawdzić IV Paniarda i naprawdę okazały się dość w porządku, chociaż te punkty w HP troszkę mnie przeraziły. Tymczasem sprawdzając IV znalazłem na minimapie Scorbunny, czyli Pokemon ognisty z ósmej generacji. Do łapania go użyłem swojego najsłabszego Pokemona, którym jest Buneary. Ma on najsłabsze ataki, co z tym idzie najmniej szans, że go zabiję. No i tak właśnie się ziściło, prawie go zabiłem, ale jednak na 2% przeżył. I tak właśnie do naszej paczki dołączył Scorbunny. A więc po jakże świetnej, a zarazem udanej wyprawie wróciłem do swojej wioski początkowej, aby tam uleczyć swoje Pokemony oraz odłożyć nadmiar niepotrzebnych itemków, które zalęgały w moim eku. Po tych wszystkich czynnościach wróciłem do ekspienia swoich Pokemonów. Jako cel obrałem sobie wyrównanie leveli wszystkim moim Pokemonom, aby miały podobny level. A więc każdy z moich Pokemonów musi mieć około 17 level, 16-17 jest dopuszczalny. Na pierwszy rzut poszedł Froakie, który widać jak już ewoluuje. No i tak zdobyłem Frogadiera. Drugim Pokemonem, którego wybrałem do ewolucji, był Scorbunny.
I tak już wyrównałem levele dwóm Pokemonom. W taki sposób Raboot dołączył do naszej paczki. Trzecim Pokemonem, którego wybrałem, był Rowlet, którym trochę się namęczyłem, by go wyfarmić, gdyż miał najniższy level z moich wszystkich Pokemonów, ale po krótkim czasie udało mi się osiągnąć swój cel do ewolucji Rowleta. I tak ewoluował on w Dartrixa. Ostatnim Pokemonem, jaki został mi do ewolucji, został tylko i wyłącznie Fletchling. No i go również udało mi się wyewoluować. Przy okazji już mój nie Fletchling, a Fletchinder nauczył się nowego ataku. Tak poza tym dajcie znać, co mógłbym zmienić w serii, co wam się nie podobało, co mógłbym dodać, usunąć, gdyż z takim formatem mam styczność pierwszy raz i sam nie jestem pewien, czy wyszedł mi on w ogóle dobrze. Nie zważając na to, czy wyszedł on dobrze, czy źle, naprawdę świetnie się bawiłem podczas montowania tej serii i chciałbym ją kontynuować. A więc dziękuję wam za oglądanie moich pierwszych 7 dni tej jakże świetnej wyprawy. Widzimy się już niebawem.